Dzień dobry!
Okay.
Hej! Zaczekaj, masz coś na sukience. Co to jest? Czemu tu jest? Dzięki, że powiedziałaś. Proszę bardzo.
Oh no!
Tak. Chodź. Dzięki, Maria, jesteś najlepszą przyjaciółką. A ty moją, chodźmy do szkoły.
Dzień dobry, dzieci.
Dzień dobry panu.
Mamy dzisiaj nowego ucznia.
Cześć, Iwan.
Zajmij miejsce. Cześć, kujony.
Nie jesteśmy kujonami.
Tylko w twoich snach. Wyciągnijcie zeszyty.
O nie!
Ups.
Co się stało? Mój pies zniszczył mi zeszyt. Mam jeden dodatkowy. Proszę. <gasps> Dzięki, jesteś prawdziwą przyjaciółką.
Zajmijmy się matematyką. Proszę pana, potrzebuję pomocy. Oczywiście. Kto to zrobił? Będę miał na ciebie oko. O, czas na drugie śniadanie.
O nie, zostawiłam śniadanie w domu. Nie martw się, podzielę się. Dzięki.
Bu!
A! O nie, moja sukienka. Co mam teraz zrobić? Nie martw się, mam coś dla ciebie. Proszę bardzo.
Wow!
Dziękuję.
Tak.
Wspaniale.
Koniec lekcji.
Tak.
Papa, kujony.
Och nie!
Pomożecie mi? To źle, że wam dokuczałem.
Okej, pomogę ci.
Naprawdę?
Aha.
Dziękuję.
Aha.
Przepraszam, że byłem dla was zły, dziewczyny.
Jest w porządku, bądźmy przyjaciółmi.
Okej.
W przyjaźni nie chodzi tylko o dobrą zabawę ze sobą. Nie znęcaj się i nie bądź niemiły.